O, witaj, Alastorze. Miło cię tak spotkać. Witajcie. Jestem Puffa. No ale niektórzy mnie nazywają Tobik, Tobiasz, ale niektórzy też mnie zwą Złoty Towar. Tutaj podpisuję się jako Puffa. Tutaj mogę powiedzieć, że mam siedemnaście lat. No siedemnastka na karku, więc jest dobrze. No, no interesuję się grami, no typowymi, co, co nastolatkowie robią w dzisiejszych czasach. Nic nowego, nic ciekawego. Ja zajmuję się tutaj voice aktorstwem. Gram rolę jako Zestial, tak? Niewielu potrafi zrobić tego Zestiala. Od ilu się zajmuję dubbingiem? Pięciu miesięcy. Może pięć miesięcy. No ale co zrobiłem, to moje. Normalnie wam powiem, to co było, jest normalnie piękne. Mam swoje konto na TikToku, też na YouTubie. Tutaj gram jeszcze jako mówiąc Zestial. Chociaż próbowałem tutaj na inne postacie, to jednak no nie najlepiej. Dla mnie Zestial jest najlepszą postacią, którą akurat mi się najłatwiej robi. Po prostu zniżam ton i zaczynam mówić tak. Nie zwykłaś tracić nad sobą panowania. Poległy anioł zginął z twojej ręki, prawda?
Nie rozmawiajmy o tym.
Taki musi mieć taki, mówiąc, tajemniczy głos. Taką najcięższą postacią, to jak próbowałem akurat zrobić takie trochę kobiece. No ale to, to tak, jakby próbować... No ciężko jest dosyć. Tak w skrócie mogę powiedzieć. Tak jak mówiłem, Zestial mi się robi komfortowo, Zestial mi się robi najlepiej. Tutaj mi się dobrze nawet idzie, że podczas mówiąc tworzenia takiego filmiku, na początku wybieram odpowiedni moment, który jestem pewny, że to zdubbinguję. Później nagrywam, przes- przeskakuję, odpowiednio montuję, oczywiście tak jakby pasowało do postaci. No i dosyć jest łatwo. Często używam CapCuta na telefonie. No ale co mogę powiedzieć na ten temat, jest dosyć prosty. Kolejną, jak wygląda mi dubbingowanie do śpiewaniu lub śpiewu, to jest tak, do dubbingu jest akurat mi jeszcze dosyć okej. Jednak do śpiewania, no nie za bardzo. Na przykład do dubbingu mogę wam powiedzieć to, żebyście się rozluźnili. Tak, żeby akurat nie było tak, że normalnie walicie na stresa. Bo jeśli zaczniecie walić tak na stresa, to, to prędzej wyjdzie wam tak samo, jak panu Wiesiowi robótka. No, że będzie do dupy. A tak jak się rozluźnicie, chce, weźmiecie post- chcecie wziąć postać, która wam odpowiada pod względem zachowania czy danych takich, to wtedy pójdzie ok. Dam taki przykład.
Na przykład chcę nagrać Kana z Murder Drones. Wybieram taki moment, który jest według mnie najlepszy. I weźmy sytuację z trzeciego odcinka. Na przykład jest normalnie, gdzie Khan, gadając do Uzi, mówi tam o książeczce. Dlatego, dla, dlatego ja zmi- trochę zmieniłem tekst i było, że niespokojne zachowania u dzieci związane z psychiką jest jak menel bez wódki. Dlatego trzeba to mówiąc, troszeczkę mówiąc, brać na takie mówiąc żarty. Rozluźnić się. Dzięki temu jest o wiele łatwiej. Powiem tak, kiedy po raz pierwszy zaczynałem dubbing, no były dosyć trudne. Bo na początku zaczynałem u Nanokarin, ale poszło to trochę do dupy. Później u jakiegoś chłopa, dobra, jakiegoś chłopa, co na początku myślałem, że pójdzie dobrze. No ale jestem już nim teraz w stanie wojny, dlatego no jest trochę dupa. A później znajdowałem inne studia, które okazały się być pomocne dla mnie i, w, i normalnie poszło najlepiej. Moim ulubionym studiem nie jest jedno, ale też i ki- jest kilka studiów, jak Sun and Moon, Helios Studio, Pentagram Studio, no wszystkie studia dubbingowe mi się podobają. No i tam mam odpowiednie role. A postacie, jakie najczęściej robię, to akurat jest Moxie, Khan, Eggboys, Zestial, N. No mam, no mam mnóstwo tych postaci. Nawet nie zliczę ile. A czy chcę iść w, w tę branżę, czy robię to dla zabawy? I tutaj robię, tutaj jest i jedno, i drugie. Zapytacie się pewnie, czemu niby jedno i drugie? Ponieważ oczywiście to robię dla zabawy, ale też pomaga mi dobrze w wynikach. Im więcej takich rol mam, im prędzej się uczę, tym bardziej idę w górę, w górę, w górę, w górę i w górę. Też wam to dobrze polecam. Jeżeli ktoś wam powie, że ma naprawdę dobry, macie dobry głos, to może spróbujcie w dubbingach, albo w radiu, no gdziekolwiek, skoro tak potraficie. Dla osób początkujących dam wam taką małą radę. Jeżeli naprawdę chcecie dubbingować, na początku musicie się uszykować w dobry sprzęt. Nie może brzmieć normalnie jak bęben w pralce, wrzuconą przez, wrzuconą tam cegła. Przecież to będzie brzmiało gorzej niż kiedykolwiek. Kiedy zaczynacie swój początek, może być na razie taki dosyć problematyczny z wybraniem studia. No ale jeżeli mam akurat polecać, to na początku wybierzcie takie studia, Na przykład jak Sun i Moon, Helio Studio, czy, tak, czy takie, które czujecie, że do nich się należy, że się nadacie. Musicie jeszcze brać pod uwagę to, jacy też aktorzy są. Bo tam to zupełnie też inna bajka, bo jak na przykład spróbujecie w Voice Zone Polska albo Dubbing Unima, no nie najlepiej tam zaczniecie. No ale jak dwóch poprzednich już podawałem, to tam już na spokojnie zaczniecie.
Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do śledzenia naszego kanału, aby zobaczyć więcej takich treści.